Neurologia jako dyscyplina medyczna przeżywa obecnie ogromny, intensywny rozwój. Wprowadzane są coraz to nowe metody leczenia wielu chorób, które dotychczas były chorobami nieuleczalnymi. Na przykład w chorobie Parkinsona pojawiają się nowe metody leczenia, zwłaszcza dla pacjentów z zaawansowaną chorobą Parkinsona, takie jak pompy, na przykład pompy z apomorfiną lub duodopa, które wymagają serwisowania, wymagają szkolenia pacjenta i ich rodziny w zakresie ich stosowania. Ponadto, jeśli chodzi o leczenie udarów niedokrwiennych, metodą, która jest stale rozwijana na terenie całego kraju, jest trombektomia mechaniczna, czyli taka metoda leczenia, w której endowaskularnie, wewnątrznaczyniowo usuwa się krzeplinę bądź zator, udrażnia się zamknięte naczynie, co znacznie poprawia rokowanie u tych pacjentów, a wielu z nich wychodzi z niewielkimi objawami bądź zupełnie bez szwanku z takiej choroby jak udar niedokrwienny.
Jestem pielęgniarką z 25-letnim stażem pracy. Ukończyłam studia magisterskie i specjalizację. W mojej pracy podoba mi się to, że mogę dalej się rozwijać i przyczynić do rozwoju tego oddziału.
Mamy różny przekrój pacjentów, ale dzięki naszym wspólnym wysiłkom pomagamy im wrócić do sił.
Chcesz poznać innowacyjną neurologię? Przyjdź do nas, a sam się przekonasz. Czeka na Ciebie rola pielęgniarki i edukatora.
Mamy dwa duże parkingi, bezpłatne, tak więc z samochodem też nie będziesz miał problemu.
Zmieniliśmy się i jesteśmy z tego dumni. Nowe podejście i nowy zespół.
Nowy oddział, nowa energia.
Nasz zespół i oddział zapewni Ci nie tylko ciekawą pracę, ale także pozwoli zdobyć wiedzę i dalszy rozwój.
To miejsce czeka na Ciebie. Dołącz do nas.